Siemanko, tutaj Frotto, to mój drugi filmik z Transformica, a ze mną jest
Wers, wers, no.
Wers, to mój kolega, nie powiem skąd, ale kolega i nakręcimy sobie dzisiaj filmik. Ej, czemu tak siedzisz? Nakręcimy się dzisiaj filmik o niczym, nie wiem o niczym i moje filmiki będą, moje filmiki będą krótko trwać, bo nie za długo, bo mam, nie mam taki do, takiego dobrego internetu i będą takie krótsze filmy. Skakuj, Wers. Co ty robisz?
Thank you.
O ty, dam ci...
Moja piękna klawiatura działa właśnie.
Dam ci krowę, dam ci owcę terrorystkę.
Spadaj, ja nie chcę twojej owcy.
Poczekaj tam, czekaj, nie, nigdzie nie idź, okej? Czekaj.
Ja się ciebie boję.
Coś ty zrobił? Mortnął się, taki gościu.
Dedzik. Dedaj.
Nie. Bo ja chcę być zgwałcony przez owcę terrorystkę.
Tak.
Gwałć mnie. Gwałćcie mnie, owce. Aha. Uhu.
O, nie lubię tej mapy.
Au! Ło, co to było?
Ha, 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 ha.
No i tak, jak mówiłem, w tamtym filmiku pokazywałem, co, doda, co, dodaje, co dodają te umiejętności z mechanika. A teraz mój kolega Ver zaprezentuje, jakie dodają moce z, jak mu tam, duchowy, nie, jak to to? Jak to było?
Władca wiatru, tak? Chyba tak to było.
A, Władca Wiatru, no. No to zapreze-, zaprezentuje nam po tej mapce.
To.
Więc Wers... Prez... A nie, to ja jestem szamanem, czekaj.
Co ja mam ci prezentować, co?
Czekaj na mnie, bo ja chcę tak, ja chcę zepsuć mapkę. Czekaj, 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 czekaj. Chodź tu.
Nie.
Ja zepsuję mapkę.
Dogoń mnie.
Kurde. Oho, zepsułem. Nie no, nie zepsułem. Dogonić cię mam? Dobra. Kurde, o.
Ale nie trafiło.
Żyję.
<laughs> Nie trafiłeś, he, he, he.
Aha, siema.
Spadaj stąd! Co to ma być?
Nie. Cheaterowco. Chodź tu do norki.
Ja nie będę do...
Chodź do norki. Wers, chodź do nory.
Nie. Nie.
Złaź do nory. Do nory.
Masz.
No, w końcu. Ej, daj mi, daj mi S P.
O, to
Daj mi S P. Daj mi S P, proszę, coś pokażę.
Dlaczego? Nie.
No Kuba, pokaż, no nie buduj. Tam górą po prostu przejdziemy. Daj mi S P, please.
No proszę bardzo.
Please. Tu. Thank you. Mogę wejść do norki?
Tak.
Jestem cheaterem. O.
Super, a ja...
He, chłe, chłe, o. Ja ci pomogę.
Ej, dostałem serek, haha.
Co?
Dostałem serek, bo ty do nory wlazłeś.
Pomogę ci.
Dziękuję. Otwieraj.
No, musiałeś spaść.
Nie.
Czemu ty spadłeś? Ej, ty żyjesz? U mnie spadłeś.
No wow, naprawdę?
Lol. Widzowie, widzowie to potwierdzą. Jeśli jakiś będę miał.
Super.
<laughs> A, będę miał.
No właśnie do nory szybciej.
Czekaj, już wchodzę.
Bo ja teraz następny poziom.
Dobrze, to na tym koniec. Nara.